Cześć wszystkim, mamy dzisiaj niewątpliwą przyjemność pokazać Wam najlepsze polskie auto, które startowało w zawodach EMMA w Salzburgu, a tak naprawdę w finale. Jest to auto Roberta. Co tu siedzi, co zostało zamontowane, jaka była droga do tego sukcesu, tak naprawdę spektakularnego sukcesu. Także tu na początku wielkie gratulacje dla Roberta. Opowie sam właściciel, czyli Robert. Także Robert, oddajemy Ci głos i możesz krok po kroku tutaj, jak już jesteśmy od tyłu, przeprowadzić nas przez całą swoją instalację, w dwóch słowach powiedzieć, co tu zostało zainstalowane. Także zapraszam, powiedz, co tu, co tu są za puszki i po co one tutaj są, od czego one tutaj są.
Jasne, cześć. Czołem wszystkim. System jak każde auto polskie, niepolskie jest w ciągłym <laughs> in progress. Tutaj mamy Genesisa four channel na tweeter i średniak, dual mono na midbasy. Stereo sześćdziesiąt jest na tylne głośniczki, na, na rear fill, P jeden na suby. Wszystko pędzi D S P Ultra. Jest to tak naprawdę trzecia odsłona gdzieś tam systemu. Co, co roku jakieś nowe pomysły um, są, więc, więc, więc e, tak to, tak to wygląda. No możemy iść sobie do
Okej, to może jeszcze tylko Robert powiedz, jak już powiedziałeś o tych wszystkich urządzeniach. E, to są wzmacniacze Genesisa, jak, jak widać, tak?
Tak, tak, tak.
Genesisa, one są fabryczne po jakichś tuningach czy, czy cokolwiek?
Są, są po tuningu u Gordona, po tym Platinum Upgrade'zie tak zwanym i po ominięciu sekcji wejściowej, po, po bypassie preampów.
Mhm. Mhm. Czyli mamy bezpośrednie wyjście z procka na wzmacniacza, tak?
Tak, tak, tak.
Super, super. E, I jakby tutaj głównym źródłem jest w tym systemie?
Procek jest głównym źródłem, streamujemy po U S B ze smartfona prosto do procesora.
Okej, i jesteśmy tutaj jeszcze jak w bagażniku, czyli sekcja basowa. Co to za potwory i jak one tu zostały zamontowane?
To są suby Acoustic Elegance I B piętnaście A U z, ze Stanów. No tutaj jest y, zabudowa w y, trunk I B tak zwanym, czyli y, baga, prawie, prawie I B.
Prawie I B, prawie pełny.
Bagażnik jest jakby skrzynią, można powiedzieć. Można by się zdziwić, niby piętnastki, mówi się, że, że czym większy sub, tym wolniejszy. Nie, nie jest to prawda.
Mhm.
Można by się zdziwić. Tak.
Jak one są skonfigurowane, ile one, jakie mają cewki, jak, jak, to, jak to w ogóle wygląda? To jest...
Obecnie są spięte w osiem ohmów, czyli szeregowo, na potrzeby, że tak powiem, zawodów, ale jak ma być szczery, różnicy nie odnotowałem.
Mhm. Okej.
<laughs> No bo mamy setup taki właśnie bardziej pod zawody, odrobinkę mniej fanów, bardziej dokładny.
Mhm.
To tam też z przodu wyjaśnię, bo, bo mam właśnie też na zawody inny woofer.
Okej. I jak jesteśmy przy sekcji basowej, ostatnie pytanie co do tego, o tym nie masz front suba.
Nie mam, ale jest w planach.
Okej. No bo tak większość samochodów teraz zawodniczych widzę, że właśnie ma I B z tyłu i front suba, żeby tam wypełnić tą dziurę, nie?
Tak, tak, tak.
Ale widzę, że u Ciebie to nie było konieczne obecnie, tak?
Nie było to raz, a dwa, rzekłbym wręcz, że ten front sub bardziej pod daily, pod fun, bo pod zawody to ja bym, nawet gdybym go miał, prawdopodobnie bym go nie używał, po prostu, że czym prostszy system, tym mniej błędów.
Um, gdzieś tam, no.
Okej. Dobra, to przejdźmy do przodu szybciutko, bo wszyscy, wszyscy chcemy już jechać do domu, ponieważ to jest ostatni dzień naszych zawodów. E, jesteśmy w Salzburgu, jak widać śnieg spadł, więc chcemy się pakować i lecieć do domu, więc sorry za pośpiech. Myślę, że dłuższe wideo nagramy w Gliwicach na wiośnie. Może się uda z większą ilością samochodów coś porozmawiać.
Może się uda.
Więc e, Robert, co tutaj mamy za ładne, kolorowe głośniki i o co tu chodzi?
Z przodu mamy y, Micro Precision siedem szesnaście w komorze.
Ile tu litrów?
Dobre pytanie, od ośmiu do dziesięciu bym powiedział, bo nie mierzyłem, nie, nie wlewałem wody, y, nie było jakiejś tam większej potrzeby.
Jasne. Mhm.
Y, no i tak jak mówiłem, tutaj siedział poprzednio większy głośnik z Hanspeak Revelator, no ale to system cały czas gdzieś tam ewoluuje, nie była to najlepsza droga.
Mhm. Okej.
Na średniaku mamy Braxa M L trzy, a na Tweeterze jest Micro Precision Z Studio.
Jasne. Eee, czyli tu mamy trzy drożny aktywny system tak naprawdę średni, tak?
Tak, plus tył tak naprawdę taki, tak jest, plus, plus, plus tyłu jakby dwa, dwa wideband for fun tak naprawdę. Takiego ambientalnego wypełnienia.
A te, te tylnie refile biorą udział płynny w, w zawodach?
Nie, na zawody były wyłączone. Miałem pomysł, żeby właściwie, żeby ich użyć, tak naprawdę nikt ich nie używa, um, ale jakoś no, z braku czasu i tak naprawdę odrobina cykora, żeby to jednak nie popsuło wyniku.
Czyli
Jakby w presecie ich nie było.
w resecie tym finałowym, w którym brałeś udział, one nie, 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 nie brały udziału, ale w takim daily używaniu?
Nie, nie, nie. Tak, tak, tak.
Używać, tak?
Tak. W sumie lubię ambient używają troszkę i, i wbrew jakby opiniom nie, nic nie psują sceny, nie ciągną do tyłu, tak naprawdę jak dopóki się słuchający nie odwróci, to, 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 to nie wie, że tam coś z tyłu gra.
Okej. Okay. Hmm? No jasne, jasne, ja to rozumiem jak najbardziej. Oczywiście żadnego głośnika centralnego nie posiadasz w tym systemie.
Nie, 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 nie.
Eee, jak już mówiliśmy wcześniej, grasz z playerka po U S B, tak?
Ze smartfona wręcz bym powiedział, z telefonu mojego, także tutaj żadnego fancy sprzętu.
Okej. Okej. I to idzie cyfrowo do procka bezpośrednio.
Tak, do modułu H E C U S B w Helixie.
Jasne, chyba wyczerpaliśmy wszystkie tematy, chyba że chciałbyś jeszcze może coś dodać na koniec, Robert.
Chyba nie, słuchajcie.
Także ja bardzo dziękuję za dwa słowa i do zobaczenia w Polsce.
<laughs> Chyba się na... Nie ma problemu.
I jeszcze raz gratulacje, świetny sukces.
Do zobaczenia.
Aha, jeszcze na koniec.
I na wiosnę zapraszamy.
Tak, na wiosnę zapraszamy, ale jeszcze zanim na wiosnę, jaka to była kategoria i co udało się wygrać?
Skilled, Skilled Unlimited, trzecie miejsce z siedemnastu aut, także moim zdaniem jestem, jestem usatysfakcjonowany.
Także jeszcze raz gratulacje. Trzecie miejsce z siedemnastu aut, aut w, w... Ale tylko podkreślę, że to był jeszcze finał całej Europy, czyli auta z całej Europy przyjechały, także trzeci z aut ze wszystkich z całej Europy na siedemnaście samochodów.
Tak. Tak, tak.
Wielkie brawa.
Dziękuję.
Dzięki, Robert, ee, i do zobaczenia w Gliwicach na wiośnie.
Do zobaczenia.
Dzięki. Zajebiście wyszło.